Witam na kanale Ania Wróży, film bonusowy z okazji Walentynek. Witam moich singli. Kochani, tutaj będą dla Was trzy czytania. Należy wybrać talię od 1 do 3, która najbardziej z Wami rezonuje. I teraz tutaj zaprezentuję tę talię. Talia numer 1, proszę. Talia numer 2 i talia numer 3. Proszę, przyjrzyjcie się, która tutaj najbardziej do Was woła. I za chwileczkę zaczynamy. Wybrałeś już swoją talię? Jeśli tak, to przystępujemy do naszych czytań. Moi drodzy, w tych czytaniach zastanowimy się, jaka jest obecna sytuacja Wasza, przyczyna tego, że jesteście singlami, albo z wyboru, nie z wyboru, różnie to może być. No i jakie są szanse? Czy poznacie, czy jest szansa na to, że poznacie jakąś osobę, taką właśnie do Waszej połówki serca? A jeśli tak, to zobaczymy, w którą stronę ta relacja się będzie tutaj rozwijała, pokazywała, tak? No a jeżeli jednak karty wskażą, że nie poznacie tutaj w tym roku osoby, to będzie to oczywiście dla Was karta rady. Pamiętajcie, to nie wyrocznia, dlatego te czytanie w ten sposób ułożyłam, że pokazuję Wam dwie możliwości, tak? Natomiast będzie to też dużo porad. Jeżeli jesteście tym zainteresowani, to możecie tutaj oczywiście skorzystać, jeżeli poczujecie przede wszystkim, że to czytanie będzie z Wami rezonować. I kochani, zaczynamy. Zapraszam osoby, które wybrały talię numer 1. No i zobaczymy, co tutaj słychać. Kochani, ja widzę, że jest wokół Was dużo osób, bardzo dużo osób zainteresowanych. I to takich obcych osób gdzieś tam pokazuje mi się energia, że dużo osób do Was puka, stuka, zaczepia Was, a Wy po prostu, mimo że macie w sobie ten ogień, macie co zaoferować, to ja widzę, że odpychacie, walczycie, nie chcecie, odganiacie się, tak jakbym powiedziała, tak? Może stronicie od spotkań, bo tutaj czy w pracy, czy gdzieś jakieś imprezy, to wy po prostu jakby odpychacie to, macie taką energię odpychającą, nie chcecie się angażować, przyglądacie się temu, ale nie. I to jest taka właściwie energia tutaj na dzień dobry dla Was. Także widać tutaj wokół Was zainteresowanie, moi drodzy, ale co tu się takiego dzieje, że jesteście singlami? Tu od razu pierwsza karta też pokazuje, że stronicie od ludzi, od relacji, albo po prostu osoby, które się pojawiają, uważacie, że nie spełniają Waszych oczekiwań, bo też tak może być. I teraz tak, karty mówią, że jest szansa na to, aby poznać kogoś, jest potencjał, jest taka możliwość, ale musi się tutaj coś wyjaśnić. A co? No, przede wszystkim karta rady mówi o tym, żeby poznać osobę taką, na którym Wam będzie zależało, że będziecie czuć po prostu, że to jest ta osoba, że to jest odpowiednia dla Was osoba. No to tutaj mówią karty, że nadszedł czas, byś przejął kontrolę nad swoim życiem. Uwolnij siebie. Tutaj tak jak na tej karcie, zagoniłeś się w taki właśnie kozi róg i po prostu otoczyłeś się barierą jakąś. Ta bariera może dotyczyć Twoich myślokształtów, tak? Jakichś sytuacji z dawnych czasów. Może to być po prostu zwyczajnie Twoja nieśmiałość do zawierania, powiedziałabym, znajomości, bo tutaj może właśnie masz taki problem, że boisz się wychodzić do ludzi, bądź za dużo siedzisz w domu, nie wychodzisz na zewnątrz, nie utrzymujesz kontaktu, nie dbasz o relacje, nawet te przyjacielskie, tak? Bo nie utrzymujesz kontaktu, nie zadzwonisz, nie zapytasz, co słychać i tak dalej, nie chodzisz na jakieś spotkania towarzyskie. Ja tu widzę zamkniętego Cię właśnie w jakiejś przestrzeni, bądź zamknięty jesteś poprzez swoje myśli, jakieś ograniczenia. I wyraźnie karta mówi, uwolnij siebie, bo zagoniłeś się niestety właśnie w tą zagrodę, tak jak tutaj, tu na tej karcie pokazuję. Jeżeli jednak, bo tutaj pokazuje się as, czyli jest potencjał, jest szansa na poznanie kogoś, to mój drogi, czy moja droga, ten związek będzie jednak do poprawy. Dlaczego? Ta relacja. Bo tutaj się pokazuje taka izolacja w relacji, jakby nie potrafisz być w tej relacji. Za dużo tutaj takiej właśnie izolacji, tak jak powiedziałam, Za dużo lubisz przebywać sam sobą. I to niestety pokazuje mi się właśnie ta sytuacja niezbyt fajna, taka chłodna, bądź odległość, bądź relacja może być to na odległość, tak? Czyli stworzysz z kimś relację, ale nie będziesz mieszkać, może tylko poprzez telefon, poprzez jakieś media. To słabe, to nie o to chodzi. A jeżeli tutaj rzeczywiście podejmiesz próbę kogoś poznania, to dopiero może być w późniejszym wieku, tak? To też jest informacja, lub też jeżeli będziesz miał kogoś rzeczywiście, to tak jak wspomniałam na początku, będziesz się mimo wszystko w tej relacji jakoś izolował, nie potrafił będziesz żyć w tej relacji, za dużo będziesz medytował, rozkminiał, spędzał czas sam z sobą więcej, nie dbał o partnera, zamknięty w sobie, za dużo tu medytacji, jakiegoś rozmyślania, takiego oddalenia, takie cechy introwertyczne tutaj się pojawiają, więc kochany, jeżeli wybrałeś tą talię, to dla Ciebie rada, czy jesteś w relacji, czy będziesz w relacji, czy nie uda Ci się tej relacji nawiązać, to to jest uniwersalna rada dla Ciebie. Trzeba tu popracować nad sobą, uwolnić siebie z tych ograniczeń myślowych, czy takich ograniczeń dotyczących Twojego nawyku spędzania dnia, tak? Spędzania czasu wolnego, tak? Trzeba wyjść do ludzi, trzeba się odważyć, trzeba po prostu spróbować. Trzeba spróbować. Bo tak jak mówię, tu karta już na dzień dobry pokazuje, że jest wiele osób zainteresowanych przyjaźnią, znajomością. Może trzeba dać szansę tej osobie, dać szansę sobie, pokazać się innym, dać się poznać przede wszystkim, bo tak jak mówię, jest, ale odpowiedź jest warunkowa. I tutaj uniwersalna dla Ciebie jest rada właśnie. Uwolnij siebie z tych właśnie takich stereotypów, które gdzieś tam tkwią w Tobie, tak? Że tutaj proszę, aby uzdrowić siebie i wtedy uzdrowi się, bo tak jak mówię, szanse są wokół Ciebie naprawdę duże, naprawdę duże, tylko trzeba chcieć. I to już wszystko. Dziękuję za uwagę i jak zawsze na zakończenie przesyłam dużo pozytywnej energii. Wszystkiego dobrego.
I zapraszam osoby, które wybrały talię numer 2. Dla Ciebie czytanie. O, od razu energia osoby, która już wiele miała spotkań, randek, jakichś może relacji już na swoim koncie. Idziesz do przodu, męczy Cię to, już jesteś przemęczony czy przemęczona i tak naprawdę nie wiesz, dokąd to zmierza. Jakieś nieudane relacje, nie to, co miało być. I tak kroczysz przez życie i to po prostu ta sytuacja Cię przytłacza. Tak dużo było osób, jakichś związków, przeżyć, a tutaj jestem sam bądź sama, tak? Co tu się takiego dzieje? No dobrze, zapytamy się, więc zapytałam się kart, czy poznasz kogoś, tak? Oczywiście tutaj informacja jest, że możesz poznać kogoś w pracy, bądź przy jakimś projekcie, bądź osoba, która będzie pracowała z Tobą, może jakiś rzemieślnik, bo też mi się pokazuje taki ktoś z zawodu rzemieślniczego, tak? Może, ale niekoniecznie, moi drodzy, pokazuje mi się praca gdzieś na uczelni, gdzieś w bibliotece. Ktoś, kto po prostu jest zapracowany, jakiś pracocholik, o też tak może być, taka osoba z taką cechą, tak? A więc oczywiście tak, jest możliwość, na pewno tutaj trzeba popracować jeszcze też nad sobą. Być może, że trzeba poczekać, bo głównie tutaj też jest przesłanie, że karta warunkowo odpowiada tak, ale troszeczkę czasu musi tutaj upłynąć. I teraz jeżeli poznasz osobę taką, która będzie właśnie tą drugą połówką, to wasza relacja będzie taka spokojna, wyważona, będzie rodzinna, troskliwa. To miłość bardziej na poziomie duchowym, będziecie się po prostu intuicyjnie dobrze tutaj komunikować z sobą. Tu może nie ma tak, tu może mogą być jakieś problemy z fizycznością, tak? Może któregoś z Was, bądź to nie będą w ogóle dla Was aż tak bardzo ważne rzeczy, bo ta miłość duchowa, tutaj te bogactwo, ta intuicja, a przede wszystkim właśnie jeżeli założycie rodzinę, to jest duża troskliwość, rodzina, opieka, troska, takie uspokojenie, cisza, spokój, taki azyl, także fajna sprawa. A jeżeli nie, to jaka jest rada dla Was, moi drodzy? Ta sytuacja wymaga od Ciebie odrobiny wiary. Trzeba mieć zaufanie do siebie, że będzie, że może tutaj musi upłynąć dużo czasu, ale ufaj w to, bo jest dla Ciebie tutaj przemyślana osoba, jest tutaj szansa na miłość i trzeba ufać tej sytuacji. Tutaj trzeba poczekać na pewne dobre rzeczy, solidne, trzeba czekać.
Także karta rady zaufanie. Zaufaj boskiemu planu, bo tutaj dla Ciebie coś fajnego się szykuje. No, ale w późniejszym czasie, tak? Troszeczkę trzeba, być może ta karta, która dzisiaj właśnie pokazuje Ciebie kroczącego przez życie i już wiele na Twojej głowie, na Twoich barkach było podjętych jakichś prób, działań, związków, nieudanych relacji, to być może ten bagaż, który właśnie dzisiaj niesiesz, to jest właśnie Twoje doświadczenie, to jest potencjał, aby rozpoznać dla siebie na całe życie właśnie odpowiednią osobę. Uczymy się relacji. Tych relacji niektórzy mają dużo, tak? Jakichś spotkań, randek i tak dalej, ale po to, żeby odczytywać dane osoby, patrzeć, co nam pasuje, a co nie, po to uczymy się siebie, tak? I być może ten bagaż, który niesiesz, a dzisiaj czujesz, że cię po prostu przytłacza, jest jednak dla ciebie takim bagażem cennym, bo już wiele widziałeś, wiele poczułeś i wiesz, czego tak naprawdę chcesz. Więc jest szansa na poznanie kogoś, ale trzeba zaufać, poczekać na odpowiedni czas, a jeżeli będzie ten moment, pokazuje mi się relacja, właśnie tak jak powiedziałam, miłość, gdzie będziecie się duchowo tak mocno, dobrze tutaj czuć z sobą. Przede wszystkim właśnie ta troska, opieka nad sobą, to bardzo fajne cechy, tak? Taka miłość duchowa, mocna miłość duchowa. Po prostu będziecie nadawać na tych samych falach, tak bym powiedziała. Także miłość mądra, tak bym też to określiła. Także to, moi drodzy, już wszystko dla Was. Ja jak zawsze na zakończenie przesyłam Wam pozytywną energię. Dziękuję i do usłyszenia. A teraz osoby, które wybrały talię numer 3. No i właśnie, co tu takiego się dzieje u tych singlów bądź singielek? No i właśnie, energia czwórki mieczy. Niektórzy się obrazili, są tu przerwane kontakty, nie kontaktujecie się, powyłączane komórki, ofukaliście się może? <laughs> O co tutaj chodzi? A może niestety nie możecie teraz nic tutaj zadziałać, ponieważ jesteście, nie wiem, w szpitalu, gdzieś tam kłopoty zdrowotne, jakieś problemy zdrowotne powodują, że na razie no, nie myślicie o tym, aby dzwonić, spotykać się i tak dalej. Musicie tutaj wyleczyć się.
Ale tu też jest taki scenariusz Was, gdzie niektórzy może muszą wyleczyć swoje serce, ponieważ tutaj coś było kiedyś i wymagacie rekonwalescencji, wymagacie wyleczenia. Ta cisza to cisza, która teraz daje Wam taką siłę odzyskania, siły, witalności i tak dalej. Ale tak jak mówię, bądź też obraziliście się na wszystkich, nie powiodło się coś tam w Waszym życiu, ofukaliście się i tutaj mamy zawieszenie kontaktów. Nie chcecie się kontaktować z nikim, macie dosyć, zamknęliście się sami z sobą. To też tak może być. No i teraz, czy poznacie osobę? Moi drodzy, co tutaj się dzieje? Karty mówią, macie szansę, los Wam podsunie fantastyczną osobę, osobę, która będzie Was kochać naprawdę i z tego związku będzie uczciwy związek oparty na tradycjach rodzinnych, a nawet o ślub kościelny. Proszę bardzo. A Wy co? A Wy siedzicie, nic nie robicie, nie rozglądacie się. Tu los Wam podsyła coś fajnego, a Wy tkwicie w przeszłości. Dlatego jest ta czwórka mieczy. Czyli coś się wydarzyło w Waszym życiu uczuciowego, że ta sytuacja dzisiaj postawiła Was w energetyce, że musicie odzyskać siły. Coś Wami tąpnęło, coś Wami wstrząsnęło i niestety karta mówi tak, poznasz, ale jest warunek. Przestań siedzieć w przeszłości, przestań rozliczać przeszłość, patrzeć się, wspominać, odwróć się, zobacz dookoła, bo los podsyła Ci wspaniałego partnera, który da Ci miłość, tradycje rodzinne, wartości etyczne, moralne. Tutaj w tym małżeństwie, właśnie w kościelnym małżeństwie, bo tu jest informacja o takim związku, no nie ma znaczenia, jaką wyznajesz wiarę, tak? Możesz mieć ślub w cerkwi, w kościele, także różnie to może być, tak? Ale chodzi o to, że ta relacja jest oparta na uczciwości, moralności, na etyce, na wierzeniach, na podłożem będzie wiara, miłość. No i to będzie zalegalizowana relacja, ale musisz się obudzić, nie patrz na to, co się wydarzyło, nie tkwi w przeszłości. Więc to jest odpowiedź warunkowa, a rada dla Ciebie: Warto na to poczekać. Boski rytm oddziałuje na Twoje życie uczuciowe, a więc aniołkowie zaplanowali coś ciekawego. Nie zniechęcaj się, czekaj, przyjdzie ten odpowiedni moment. Jak najbardziej tak, jest dla Ciebie coś fantastycznego zaplanowane. Także wszystko w swoim czasie, moi drodzy, ale przede wszystkim zamknij przeszłość. Nawet jeżeli były jakieś relacje nieudane, bądź byłeś w jakiejś relacji małżeńskiej, gdzie była nuda, rutyna i teraz niestety jest jak jest, to życie podsunie Ci ciekawą propozycję. Także wszystkiego dobrego. Ja jak zawsze na zakończenie przesyłam Ci pozytywną energię. Dziękuję ślicznie. Do zobaczenia, do następnego razu. Moi drodzy, na zakończenie subskrybujcie mój kanał, bądźcie na bieżąco, a ja życzę Wam dużo, dużo miłości i fajnych relacji. Dziękuję ślicznie.